A w czym dzisiaj występowaliście?
W jasełkach.
To ósma edycja Międzyprzedszkolnego Przeglądu Bożonarodzeniowego dla dzieci z publicznych przedszkoli w Bielsku-Białej. Występy odbywają się 3 kolejne dni. Wystąpi w tym roku 30 przedszkoli, łącznie 695 dzieci. Bardzo dużo. Bardzo się cieszymy jako organizatorzy, że jest takie zainteresowanie właśnie tym przeglądem.
Kubiszówka jest już drugi rok współorganizatorem tej imprezy wspólnie z przedszkolami 12-11. Bardzo cieszymy się, że panie dyrektorki zaprosiły nas do tej współpracy, bo wpisuje się to jakby w taki nurt działań naszego Domu Kultury związany z promowaniem dziedzictwa kulturowego, a także działań teatralnych.
Co to są jasełka, powiedz?
To takie święto, gdzie się śpiewa kolędy.
Można się przedstawić, zatańczyć, pobawić z innymi kolegami.
Że dzieci przygotowały się pięknie na te występy, pokazują tradycje związane ze świętami Bożego Narodzenia, pokazują tradycje, jakie są u nich w domu, pokazują przeżycia, jak spędzają z rodziną święta.
A z czym jasełka się wiążą? Z jakimiś świętami, prawda?
Bożego Narodzenia.
A co się wydarzyło w Boże Narodzenie?
Jezus się rodzi.
Bóg się narodził.
Pan Jezus.
Czym dla dzieci jest taki występ w jasełkach?
To jest bardzo ważna sprawa, na pewno. Dzieci przygotowują się bardzo długo.
Długo trzeba się było przygotować do takich jasełek?
Tak.
Jak długo? Kilka dni?
Dwie minutki.
A my kilka dni.
A to ile?
Też kilka dni, bo jesteśmy z tej samej grupy.
To są programy, które są przygotowywane oczywiście dla rodziców, dla dziadków w przedszkolu. W okresie Bożego Narodzenia są przedstawiane przedstawienia w przedszkolach, każdym z osobna.
Natomiast tutaj scena wielka, jest to coś bardzo ważnego. Każdy mały aktor może się wykazać, może zaśpiewać, może się zaprezentować z różnych stron. W programie wychowania przedszkolnego jest kultywowanie tradycji tych naszych, ludowych, tych najbliższych dziecku, czyli tu oczywiście kolędowanie związane z Bożym Narodzeniem.
Patrzę też na dzieci, na wychowanków, którzy urodzili się po to, żeby latać, żeby być artystami, żeby osiągać sukcesy.
Malutkie przedszkolaki to dzieciaki, które dzięki uczestnictwu w takich przeglądach już oswajają się ze sceną i ze znakami teatralnymi. Wiedzą już, że nie tylko słowo jest ważne, ale też ruch sceniczny, gest, mimika i to jest najważniejsze, że to jest jakby kolejny stopień edukacji kulturalnej.